Gdzie macie malinkę? I kola. Gdzie jest kolo i malinka? Dzień dobry dziewczynki i chłopczyki. No, dwa chłopczyki. No, dobre, dobre, jedz. Jedz. No, moje słoneczko, jedz. Jak jedzą, wcinają, one tu śpią. Zimno znowu. Te jedzą tutaj. A jest. Na co czekasz? Nie pasuje? O nie, kochana. No jedz, nic więcej nie dostaniesz. I tak tu nabrudziłaś w nocy. To nie. Dzień dobry. Kawka. Pipiś. Tu mam taki kubek. Jest tu przepis na jakieś ciasto z, z kubka, ale to jest do mikrofalówki. No i ja tego nie zrobię, bo ja mikrofalówki nie posiadam, ale wiecie co, zimno jest. Myślałam, że sobie połażę, się pouziemiam, ale, ale nie. Nie pouziemiam się. Idę zobaczę. A tutaj są te kapustne. Wszelakie jeszcze trochę <laughs> upychałam gdzie bądź. Jest tutaj też i cebula. Idziemy zobaczyć, czy przypadkiem. Idziemy zobaczyć, czy przypadkiem żaden ślimol się tu nie, nie wdał. Wczoraj wieczorem pilnowałam, bo tutaj mi rosnął. Hmm. O, trochę wyżarte. Tam. A Jezu. I tutaj skorupkami posypałam na obrzeżach. Zobaczcie, tutaj zjadł, ale to wcześniej. Tu jedzone było. Zatłukę, zatłukę te ślimaki. Tu zjedzony stożek wzrostu. Do widzenia, nie będzie. Chodzę i kawę wylewam. Ja jeszcze dosadzę dzisiaj.
Dzisiaj jeszcze dosieję, ale to w pojemnikach, nie tu. W pojemnikach, o tu idzie. Tu też idzie. I po prostu później przesadzę. No bo te były przesadzane. Nie wiem, czy tutaj mączniak nie wlazł. Czy to taka odmiana? Huk, nie wiem. Bo te były wsadzane. To jest dynia. I ona była wsadzana normalnie. Yy, z sadzonki, nie? No. Ogóreczków mam nadmiar, wsadziłam tu. Tutaj <laughs> Iwko ma ten groszek. Zobaczymy, czy to wzejdzie w ogóle. Zobaczymy. Jeszcze kaczki śpią. Ale zaraz jak mnie usłyszą, to... O, muszę podlać. Ale jak mnie usłyszą, to zaraz się będą darły. Dzisiaj robię też oprysk. Oj, stój kubek. Nie chcę stać. Oprysk na... Patrzcie, co ja tu mam. O, mszycę. Z czego będę robiła? Z mydła szarego. Jak nie pomoże, to co innego będzie. A tutaj co? Ziemniak. Jezu, seler. Tutaj wczoraj wlazłam i pieliłam. Grackowałam. Eee. Widzę, że marcheweczka wzeszła. Tutaj jest ser, e, burak naciowy, a tam buraki, te okrąglaki i o, tu jak weszło. Kukurydza też duża. Tu jak weszło. No nie, ja się dzisiaj z wami rozprawię. Kukurydza duża. I dobra. Będę kończyć. Idę robić, ale to później. Jaśmin, jaśmin zakwitł. Bardzo go nie czuć bez wiatr. Pięknie. Zbieram dzisiaj na herbatkę jeżyny. Jeżynek. Ile jeżynek będzie? <laughs> Tam drugi krzak też. Ho, ho, ho. Pięknie. Już do was idę. Agreścik. Agreścik. Tutaj czerwone. Czerwone. Jedna się czerwieni. No, czekamy. Ale agreścik w tamtym roku nie miałam. Agreściku w tym roku Się za niego porządnie wzięłam i będzie. A tutaj, tutaj posiałam tą cukrową, dziesięć sztuk miałam. A tutaj, bo mi nie wyrosła cebula, to po prostu posiałam koper, bo tu jeden mi wyszedł, widzę koper, sałatę i rzodkiewkę podłużną jakąś. No. Chyba już, zobaczymy. Uuu. Ojej. Zobaczymy. Co, ryjek? Czy to już, czy to nie już? I się mi wydaje, że chyba nie. Jeszcze nie. Jeszcze chwilkę. Tutaj są żołądki, one jeszcze chwilę muszą dojść, te żołądeczki. O Boże, się tłuką tam. Jaka goloneczka? Druga zaraz do drugiego pójdzie. Już.
Skończył się, ale on wielki jest, Jezu. Hmm. Yy, ogarniacz wody. A to myślałam, że będzie ładniejsze, a to takie malutkie kwiatuszki jutro kozom dam. Zraszacz taki jeden. Jeszcze są trzy. Trzy. Meszki już latają. No i podlewa. On taki jest obrotowy. Ile one lat mają? Cztery? Cztery. Uuu. Dobra, podlewaj, ja idę. Wyjdź. Kot mi się tu wpierdziela. To są moi nowi mieszkańcy. piętnaście. W gratisie trzy, czyli osiemnaście. Brojlerki. Nie wiem ile, trzydniowe, dwa, dwudniowe. W jeden dzień je mam. Tamten patrzę, że tak głowę przechyla. Mam nadzieję, że to nie ten kręcioł. No i niektóre takie są, ze dwa takie marniochy. I patrzę, że mają kupy luźne. Sprzątałam przed chwilą im. To tragedia po prostu. I tu im przygotowałam pokrzywę z jajeczkiem i utarłam swojego węgla. Z brzozy robiłam tam. Nie wiem, w którymś filmie chyba jest. I zmieszam im, jedzą taką... O! Takie coś jedzą. To jest y, nie kruszonka, tylko... Co tu miałam? To zmieszam im to. Sypkie takie, nie? Trochę, no wiem, może trochę połamane. I zmieszam im z tym po prostu. Ten węgiel, mam nadzieję, że ich tak unormuje, będzie lepiej. A teraz już śpią. No. To im to dam, zobaczymy, jak będą jadły, bo pierwszy raz jajko będą jadły. Hmm, trochę dziubią. Muszę im takie podłużne, gdzie ja to mam podłużne, postawić. No na razie to mają. Ale o, tamte takie osowiałe trochę. No nic, zobaczymy. W, w gratisie trzy są. Wole pełne mają. Może na razie nie głodne. Jedzą.
No i wszystkie wyglądają na brojlery. Tak jak było umówione. <laughs> Jedzą. Dobra, ja się z wami żegnam na dzisiaj. Już jest wieczór, niedzielny wieczór. <clears throat> I już trzeba iść spać, bo to trzeba rano wstać. I tyle. Dobranoc.